Następna suknia proponuje styl klasyczny, czyli suknia jest bardzo widowiskowa, obszerna, w kształcie literki A, podkreśla delikatnie biodra, ma dużo zdobień, które się pięknie świecą, gdyż to są oryginalne kryształy Swarovski. Do tego dopełnieniem stroju klasycznego są rękawiczki, welon, stroik we włosach, naszyjnik, który widać tutaj na modelce. Jednym z najbardziej ulubionych stylów, które wybierają panny młode, jest styl bardzo romantyczny, księżniczka. Styl księżniczka charakteryzuje się tym, że panna młoda wygląda tak jakby z bajki. Długi tren, diadem na głowie to są główne atrybuty stylu księżniczka. Dzięki temu panna młoda wygląda bardzo tak dostojnie, elegancko. Do ostatniego stylu księżniczki pasuje także ubiór pana młodego w stylu księcia Karola, czyli surdut angielski. Surdut angielski charakteryzuje się tym, że ma długi frak z przedłużonym tyłem, spodnie sztuczkowe i kamizelkę srebrzystą. W tym stroju mężczyzna wygląda bardzo elegancko, wytwornie.
W salonie Mon Cheri oprócz sukien ślubnych proponujemy suknie dla druhen. Najczęściej wybierane kolory to czerwień i złoty. Prezentowane przez modelki suknie reprezentują bardzo modny w tym roku styl glamour.
Przygotowania do ślubu i wesela rozpoczynają się najczęściej rok przed tą wyjątkową datą. Zorganizowanie całej uroczystości to spory wysiłek, praca wymagająca zaangażowania rodziny i przyjaciół. Ustalanie listy gości, wybór zespołu, menu to tylko niektóre z decyzji, które musi podjąć przyszła para młoda. O trendach związanych z uroczystościami weselnymi opowiada Jerzy Urmiłowicz, właściciel pensjonatu Black Tower.
Obecne wesela czy na pewno są inne niż było paręnaście lat temu. Młodzi coraz więcej mają pomysłów na to, żeby ich ten dzień był takim dniem wyjątkowym, żeby było jak najwięcej atrakcji, żeby goście widzieli i pamiętali ten dzień. Jako taki, który gdzie, nigdzie indziej nie było takiego dnia. I, i to jest tak, że tu kwestia też inwencji twórczej młodych, czy zaplanują od A do Z całe, całe, całą tą ceremonię, od przybrania kościoła, kościoła, tak, czy e, przybrania samochodu, samochodu, jakim będą jechali do tego, do, do ślubu i, i na salę e, weselną, czy też czy będzie to samochód, czy to będzie jakaś karoca, czy powóz, czy, czy, czy bryczka. Coraz więcej jest pomysłów, jedni chcą jechać limuzyną, jedni chcą jechać hamerem, tak, żeby to wyglądało inaczej. Jeżeli chodzi o mm, dodatkowe mm, rzeczy, tak jak rozmawialiśmy, mm, czyli upominki, które występują w tej chwili też na, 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 sala, na salach weselnych. Młodzi chcąc gościom swym dać jakąś pamiątkę po, po weselu, przygotowują różnego rodzaju upominki. To aniołki, jakieś takie cukierki z podziękowaniem, to jakieś tam drobne alkohole w małych, w małych buteleczkach. Standardowe menu są to podstawowe cztery dania gorące plus w większości piętnaście przystawek do tego. To jest ilość wystarczająca, chociaż z większości młodych czy rodziców młodych, chcąc nakarmić odpowiednio gości, podnosi się tą ilość i, i dań gorących i przystawek, ale nie są, zazwyczaj nie jest to więcej niż pięć do sześciu dań gorących i przy tym gdzieś koło osiemnastu do dwudziestu przystawek. Jeżeli chodzi o dania wegetariańskie, coraz częściej pojawiają się, ale są to pojedyncze osoby.
Dzień ślubu to nie tylko jeden z najważniejszych, ale także najbardziej wyczerpujący dzień w życiu. Coraz częściej młode pary mają możliwość zregenerowania sił w miejscu, w którym odbywa się przyjęcie. Pokoje dla nowożeńców, jacuzzi, sauny, komnaty solne to udogodnienia, w których odzyskują siły po nieprzespanej nocy.
Znajdujemy się w komnacie solnej. Właściwości komnaty solnej są przede wszystkim relaksacyjne.
Człowiek po weselu lub przed powinien nabrać sił, przede wszystkim przed, prawda? Nabrać sił, odpowiednio się zinhalować. Komnata solna daje to. Jednak no, naładowujemy się jodem, że tak się wyrażę. Przy okazji odpoczywamy. Telefony komórkowe tu nie działają, czyli nikt nas nie ściga. I te ptaszki ćwierkające w tle jednak dają nam dużo takiego spokoju.
Odpowiednie przygotowanie do ślubu i wesela jest bardzo ważne. Pamiętajmy jednak, aby nadmierne zmęczenie nie zepsuło nam tego wyjątkowego dnia.
Zwyczaj wymieniania się przez małżonków obrączkami pochodzi z Rzymu. W starożytności wymieniano się pierścieniami jako symboliczny wyraz wzajemnego powiązania. Obrączki przez swoją kolistą formę, nie mającą początku ani końca, symbolizują wieczność. Założone podczas ślubu na serdeczny palec prawej ręki stają się zastawem danym jako rękojmia. Dla upamiętnienia tego ważnego w życiu wydarzenia można na wewnętrznej stronie obrączki wygrawerować datę ślubu, inicjały lub dewizę. Zakup obrączek to obowiązek pana młodego. Najpopularniejsze są obrączki z żółtego i białego złota. Sprzedawcy wymyślają kolejne wzory, by wyróżnić nowe kolekcje. Dostępne są obrączki dwukolorowe, z tytanu, a nawet obrączki platynowe. Panna młoda zazwyczaj ma doświadczenie w noszeniu biżuterii i nie ma problemów z doborem właściwego rozmiaru. Dla panów mamy cenną radę. Jeżeli mierzycie pierścionek w chłodny dzień, to do pasującego rozmiaru powinniście dodać pół rozmiaru. W gorące dni nasze palce puchną i obrączka, która pasowała przy niskiej temperaturze, może okazać się za ciasna.
Jesteśmy tuż po ślubie. Pozdrawiamy Telewizję Białystok i program Złoty Krążek.
Pozdrawiamy telewizję Białystok.